Siemano, jestem Daivari i witam was w pierwszym e, odcinku z nowej serii Trolololo Vlog. Tak, e, wreszcie wiecie, jak wyglądam, wiem, jestem brzydki. I tak, oczywiście dziś zajmiemy, aż powiem tak, prosto, kwietniem. E, wiem, że w tym miesiącu była strasznie niska aktywność moja, chyba nawet jeszcze nie przesłałem filmu, ponieważ szkoła, nauka i tak dalej, i tak dalej. E, więc e, trzeba to z... Więc w kwietniu, że nie mam praktycznie żadnego y, pełnego tygodnia, nie, w ogóle nie mam pełnego tygodnia w szkole, to y, będę mógł w spokoju sobie nagrywać no i gaming, i właśnie vlogi, więc tutaj już macie progres. Y, y, drugi temat, y, serię. Chyba South Park The Stick of Truth na pewno się pojawi. Pojawi się Twierdza, jak uda mi się załatwić, konkretnie znaleźć płytę. Battlefield cztery, jeśli, tylko muszę się nauczyć nagrywać z gry z Xboxa. Jakby ktoś znał jakiś poradnik, jak to zrobić, to proszę mi przesłać link w komentarzu. Thief też z Xboxa, W W E dwa K czternaście też z Xboxa, będzie Universe, będzie yy, thirty Years of WrestleMania, tak to się wymawia. Dobra. Yy, jest w sumie od groma gier, jeszcze mam Dragon Age dwa, które też pewnie nagram. Yy, pewnie nagram również yy, Władcę Pierścieni, Wojnę na Północy, a to możliwe też, że przepraszam, z moim kumplem. I to chyba na tyle, pozwólcie, że się napiję. Cenzura. Jestem święty taki kubek z Chupa Chupsa. Nie. Pomysł moich rodziców. Dobra, więc y, też vlogi. Nie będę raczej za dużo rozmawiał o moim życiu, tylko właśnie vlogi to będą zarazem takie informacyjne, to nie będzie jak na przykład Shogun, co co się tylko vlogami się zajmuje. Więc chyba to już na tyle. Dzięki za uwagę, siemanko, cześć i na razie.